Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wielgus i dziś chciałbym wam wszystkim przeczytać fragment książki mojego autorstwa pod tytułem Czarcie słowa. Piękny tytuł i okładka ładniejsza od autora. <clears throat> Przeszedł obok zamkowej kaplicy i już miał zejść na dziedziniec, gdy drogę zastąpił mu czerwonowłosy rycerz. Mężczyzna odziany był w czerń, łącznie z bukatowymi rękawicami i odrzuconym na plecy kapturem. Dwa jaśniejsze akcenty stanowiły piegowata twarz oraz znak na odzieniu. Orzeł czerwonej barwy z tarczą herbową askańskiego rodu na piersi. Lambert von Misselnitz, powiedział ryży Brandenburczyk nosowym głosem. Proszę za mną. Margrabia chciałby z panem porozmawiać. Z całym szacunkiem, ale czy nie może ta sprawa poczekać do rana? Spytał Polak. Znużenie umknęło z jego ciała niczym kamfora. Pozostał tylko niepokój. Obawiam się, że nie. Usta rudowłosego wygięły się w nieprzyjemny uśmiech. Nalegam. Prowadź, skoro sprawa zwłoki nie ścierpi. Niby obojętnie, Lambert wzruszył ramionami i dyskretnie złożył lewą dłoń na rękojeści miecza. Wysłucham, co twój pan ma do powiedzenia. Komnaty margrabiego przypominały wnętrze jaskini. Panował w nich mrok i chłód. Przez wąskie szczeliny okien wpadały blada poświata księżyca i nocny wiatr, który wywoływał u Lamberta nieprzyjemny dreszcz na karku. Pomarańczowy ognik lampy wydobywał z ciemności jedynie twarz margrabiego oraz zarys figur szachowych ustawionych na lśniącej planszy z polerowanych płytek kości słoniowej. Widząc sylwetkę gościa w jasnym prostokącie drzwi, Otton uśmiechnął się ciepło, choć w drżącym świetle wygląd miał iście diabelski. Freiherr Lambert von Misselnitz, powiedział po niemiecku, lecz natychmiast poprawił się, używając ojczystej mowy Polaka. Rzec powinienem pan Lambert z Myślenic. Czy może już Czestnik? Nie chciałbym urazić złym tytułem. Margrabia doskonale zna polski. Pan wystarczy, wasza książęca mość, odpowiedział sztywno rycerz, starając się opanować chęć spojrzenia na boki w poszukiwaniu wymierzonej w siebie kuszy lub ostrza włóczni. Usiądźcie, drogi panie, nie godzi się trzymać na nogach tak zacnego rycerza. Margrabia wskazał na siedzisko. Dzień was zapewne zmęczył. W istocie. Lambert usiadł powoli naprzeciwko Ottona, poprawił zawieszone u boku miecze i postawił kaganek obok szachownicy. Wasza książęca mość. Mówmy sobie per pan. Nie ma sensu mnożyć tytułów, wszakże rozmawiamy prywatnie. Ujmujący uśmiech nie schodził z władczej twarzy margrabiego. Cieszę się, że Ruprecht znalazł pana, zanim udał się pan na zasłużony spoczynek.
Nie wiem, czemu zawdzięczam ten zaszczyt, odparł Polak bez cienia radości. Za jego plecami szczęknęły zamykane drzwi, co zabrzmiało w jego uszach nie lepiej od dźwięku gwoździ wbijanych w trumienne wieko. Chciałem pana poznać osobiście. Cienie przesunęły się po twarzy Ottona. Wciąż i wciąż miano Lamberta z Myślenic do uszu mych trafia, lecz nie miałem okazji zamienić z panem słowa. Wreszcie nadarza się sposobność. Rad jestem z tego. Dziękuję. Polaka nawet na moment nie opuszczał niepokój. Czuł się tak, jakby ktoś zamknął go w ciasnej komorze z jadowitym wężem i wyrzucił klucz. Wiem o panu wiele, jednakże muszę ze smutkiem stwierdzić, iż znajomość jest jednostronna. Zmieńmy to. Oczywiście nie ma pan niczego naprzeciw. Margrabia dotknął palcem szachowego króla. Zanim jego rozmówca odpowiedział, zadał kolejne pytanie. Grywa pan? Czasami, odpowiedział Lambert, czując pustkę w sercu. W dwornych słowach margrabiego nie dało się wyczuć choćby krztyny ciepła, afektu czy nawet złości. Były pozbawione emocji, niczym zimny dotyk miecza. Szachy to wyborna gra, królewska rozrywka. Wielu rzeczy nas uczy o władaniu, powiedział Otton pozornie lekkim tonem. Najważniejsza jednak lekcja płynie ze zgoła oczywistego jej aspektu. Rzeźbione figurki zastukały o szachownicę, gdy możnowładca wykonał kilka ruchów. Król, rycerz, wieża. Żadne z nich nie poruszy się samo. Nawet pozornie słaby człowiek może swoim palcem rozkazywać królowi, o ile znajdzie odpowiedni sposób, rzecz jasna. Intrygująca uwaga. Lambert obserwował, jak brandenburska dłoń zawisa nad czarnym królem. Królem w kolorze habsburskiego orła. Podzielę się jeszcze jedną, jeżeli zechce pan słuchać. Otton przekrzywił nieco głowę, przez co jego oczodoły wypełnił mrok. Wszak nie jest pan tutaj moim więźniem. Jestem ciekaw pana refleksji, odrzekł Lambert. Dzięki nim mogę pana lepiej poznać. Sprawia mi pan wielką radość, bo niczego innego nie życzę sobie w tej chwili. Widzi pan, szachy to wspaniała metafora czasu. Wskazujący palec Ottona dotknął korony czarnego króla, po czym wywrócił go na szachownicę. Raz za razem, gdy zachodzi potrzeba, ustawia się figury na planszy tylko po to, aby osiągnąć ten sam rezultat. Krwawy bój, przelotną wiktorię, po której następuje wrzucenie figur do tego samego pudełka. Nie odrywając czarnych jam oczu od Lamberta, margrabia wywracał powoli pionki oraz figury.
Czas to żarna, które mielą na pył kolejne pokolenia. Stulecia trwa ich obrót, lecz kiedy rozpoczynają na nowo swój ruch, niszczą wciąż ten sam dorobek kolejnych królów. Możnowładca usiadł głębiej na fotelu, znikając przy tym zupełnie w pomroce. Tam, gdzie winna być jego głowa, unosiły się teraz błyszczące punkciki oczu, w których odbijał się płomyk świecy. Uważnie śledzę wydarzenia na, na otaczających mnie ziemiach i notuję fakty, imiona, wszelkiego rodzaju spostrzeżenia oraz słowa. Słowa zapomniane, słowa wypowiedziane nieopatrznie w gniewie oraz te, które nigdy nie powinny były opuścić ust. Wszystkie je spisuję w księgach, a jeden wolumin jednej krainie odpowiada. Co pan sądzi o takim rozwiązaniu? Zaiste, przezorność oraz mądrość wami kieruje. Lambert poczuł nagłą suchość w ustach. Dzięki temu nie zapominam nikogo oraz niczego, ku zdumieniu moich sąsiadów. Głos dochodzący z mroku zdawał się nie należeć do śmiertelnika, a do czarta w ludzkiej skórze. Sześć lat temu znalazłeś się w jednej z moich ksiąg. To, Polak na moment zawiesił głos, wyróżnienie. W istocie zainteresował mnie pan. Nikt z urodzenia, syn mordercy, teraz zaś kasztelan myślenicki. Otton nieodmiennie mówił przyjaznym tonem, od którego mróz chwytał za serce. Jak się miewa pańska żona? Córka starego kanclerza książęcego Maurycego Kobuzika, herbu Dwa Krzyże. Agnieszka brzmi jej imię. Choć poprawcie mnie, jeżeli się omyliłem. Zapewniam, i żadnego despektu uczynić jej nie chciałem. Nie pomylił się pan, wydusił Lambert, nie potrafiąc opanować nagłego drżenia rąk. Ma się dobrze. Wiecie, jaka jest najstraszniejsza rzecz dla mężczyzny? Pytanie zawisło w chłodnych ciemnościach. Wrócić z długiej podróży do domu pogrążonego w żałobie. Mądrze jest nie czynić sobie wrogów, gdy przebywa się na obczyźnie, zgodzi się pan? Nie można wtedy nic uczynić, aby zapobiec nieszczęśliwemu losowi. Tak. Mąż powinien w pierwszej kolejności bronić swojej żony. I podejrzewam, że tak dworny rycerz przyzna mi rację w tej materii. Najważniejszą powinnością serca jest strzec swoją lubą przed wszelką szkodą. Nie dopuścić do tego, ażeby dłonie w czarnych rękawicach zdusiły ją we śnie. Lambert nie odpowiedział.
Wszystko, co mąż musi uczynić, to nadto nie wtrącać się w cudze sprawy. Otton wychylił się z ciemności, sięgnął po białego rycerza i postawił go pośrodku szachownicy. Po chwili ustawił obok niego czarnego króla. Drogi panie Lambercie, czy te dwie figury kiedykolwiek by sobie pomogły? Nawet wtedy, gdy biały rycerz mógłby, wiedziony najczystszym porywem serca, uchronić czarnego monarchę przed upadkiem. Nie, nigdy, odparł Lambert, zaciskając palce na kolanach. Są przecie dwojga odmiennych kolorów. Teraz już pan mnie zna, a ja znam pana. Otton uśmiechnął się krzepiąco, po czym zwrócił się do stojącego obok drzwi rudzielca. Ruprecht, pan Lambert, zdaje się, chce już powrócić do swej kwatery. Zatrzymywanie go dłużej byłoby uchybieniem dobremu wychowaniu. A tego chciałbym uniknąć ze szczerego serca. W istocie, wasza łaskawość.